Witamy Was serdecznie, jesteśmy na festynie dla naszego cudownego Kubusia. Organizujemy przeróżne atrakcje i jest grill, i są pierogi, ludzie, jest tutaj cudownie. Pełno, pełno, pełno ogromnych, cudownych serc. Ciepłych ludzi, u- cudownych
Przepyszne ciasta, warkoczyki, wata cukrowa, popcorn, przejazdy autami. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Przybywajcie i wspierajcie Kubę.
Słuchajcie, Ania zaprosiła, przybywajcie i na pewno przybyliście, ale tutaj e, najważniejsze, co możemy, to musimy podziękować chłopakom z Ochotniczych Straży Pożarnych, którzy dzisiaj tutaj się nam licznie stawili. Zresztą na każdy event charytatywny pokazują wielkie serce. Jest naprawdę bardzo dużo, ale to bardzo dużo dobrych, pukających serduszek.
serc. Dokładnie.
Zapraszamy wszystkich.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy, że jesteście.
Jesteśmy ze Stargardu. Kuba jest naszym byłym wychowankiem. Sprzedajemy to, co każdy, kto Kubę zna lub nawet nie, to przyniósł tutaj i, no i właśnie sprzedajemy. Ile
Witam serdecznie, Paweł Sawicki z tej strony, e, klub Motoboys. Jesteśmy się tutaj z całym klubem Motoboys. Tutaj chłopakami, jak widzicie w tle, najmłodszych, pięcioletni Wiktor, który dzisiaj e, pokazują chłopaki, jak wygląda super enduro i enduro. E, Są to licencjonowani zawodnicy, młoda kadra, młodzi zawodnicy, dopiero, że tak powiem, zaczynający karierę e, sportów motocyklowych. Od najmniejszego pięcioletniego Wiktora, który się tutaj nam właśnie prezentuje. No i co, przyjechaliśmy pokazać, jak to wygląda i zebrać trochę pieniążków do puszki dla, dla kolegi. E, I chcemy wspomóc tak naprawdę swoją częścią, jak tylko możemy.
Chcemy zaprezentować proces gaszenia się oleju spożywczego w każdym domu, w którym jeszcze występują kuchenki grzane gazem ziemnym. Kiedy dochodzi do zapłonu oleju spożywczego, musimy bardzo uważać, żeby nie połączyć tej cieczy z wodą, bo nastąpi tak zwany rozprysk, rozbrysk tej cieczy, yy, która się połączy z wodą. Nastąpi odparowanie zimnej wody w temperaturze, temperatura wrzenia wody to jest sto stopni Celsjusza, tu już nam ten olej palący osiągnął się trzysta. I chcemy zaprezentować, jak to bezpiecznie zgasić.
Wystarczy założyć,
Gasimy to przez użycie mokrej ścierki albo pokrywki, nie wlewamy wody.
szczelnie przykryć i od, od zostawić y, to naczynie z tą, tą ścierką do ostygnięcia, y, czyli na około pół godziny, czterdzieści minut.
Za chwilę zaprezentujemy tutaj, co się stanie, jeżeli wlejemy kubek zwykłej kranówy czy wody butelkowanej, jaki powstanie wyrzut, co, co z tym się wiąże, jakie niebezpieczeństwa mogą spotkać nas jako yy, potocznie można nazwać już osoby poszkodowane w takim zdarzeniu.
Im dłużej, tym lepiej. Teraz Janek ściągnie to naczynie, tą ścierkę z tego naczynia. Zobaczcie, dochodzi do ponownego zapłonu, czyli olej jeszcze nie wystygł, on dalej ma tą swoją wysoką temperaturę.
Kiedy dochodzi do poparzenia, jak te meble kuchenne mogą zostać zapalone, dochodzi wtedy do pożaru mieszkania, a żeby temu zapobiec, więc zaprezentujemy za chwilkę, jak to bezpiecznie zgasić.
Musimy ją wychłodzić poniżej stu stopni tak naprawdę i temperatura. Bardzo duży wyrzut. I tu już można sobie zobrazować, co ten